To jest odcinek, w którym poznasz zyskujące na popularności hydroizolacje cementowe. Są one bardzo uniwersalne, a w tym odcinku skupimy się na ich ogólnych właściwościach i zastosowaniu w fundamentach. Hydroizolacje polimerowo-cementowe są jednymi z najbardziej uniwersalnych i skutecznych hydroizolacji występujących na rynku. Niestety nie wszyscy o nich słyszeli, przez co często są pomijane, a można je stosować, a nawet powinno, w szczególności w takich miejscach jak balkony, tarasy czy schody. Oczywiście w fundamentach jak najbardziej też i na nich właśnie teraz się skupimy. Hydroizolacje polimerowo-cementowe często nazywane są szlamem. To powłoki mineralne na bazie mieszanki cementu i polimerów, nakładane w postaci ciekłej zaprawy. Po związaniu tworzą szczelną, bezspoinową membranę zespoloną z podłożem. Są ciekawą alternatywą dla mas bitumicznych, jednak nie zawsze są w stanie je zastąpić. Podział na typy elastyczne i sztywne. To kluczowa klasyfikacja, którą musisz zrozumieć, bo błędny dobór typu może zniweczyć całą inwestycję. Elastyczne hydroizolacje polimerowo-cementowe zawierają znaczną ilość modyfikatorów polimerowych, występują jako masy jedno- lub dwuskładnikowe. Wersje jednoskładnikowe to proszek zarabiany wodą, dwuskładnikowe składają się z bazy proszkowej i emulsji polimerowej mieszanej przez aplikację. Hydroizolacje elastyczne mostkują rysy maksymalnie do jednego milimetra. Mechanizm działania to tworzenie w matrycy cementowej elastycznej sieci polimerowej, która może się odkształcać bez pękania. Przy rozciąganiu podłoża polimery w powłoce ulegają deformacji, mostkując rysę bez utraty szczelności. Badania wykazały, że elastyczność tę zachowują przez dekady, choć z czasem może ulec pewnemu zmniejszeniu. Sztywne hydroizolacje cementowe to mineralne masy bez polimerów lub z ich minimalnym udziałem, zazwyczaj jednoskładnikowe zaprawy cementowe zarabiane z wodą. Tworzą szczelne powłoki, ale nie posiadają zdolności odkształcania się, po związaniu są kruche i nie mostkują rys podłoża. Stosuje się je wyłącznie na podłożach stabilnych, wysezonowanych i nienarażonych na zarysowania. Idealne zastosowanie to starsze fundamenty betonowe, które zakończyły proces skurczu i osiadania. Ich istotną zaletą jest duża tolerancja na wilgotne podłoża. Mogą być aplikowane na powierzchnie wilgotne, a nawet mokre. Różnica w tych dwóch polega na miejscu, gdzie możemy je zastosować. Hydroizolację sztywną wykorzystamy tak naprawdę w mniejszej ilości miejsc. W naszych fundamentach pierwsze miejsce to ławy fundamentowe. Jeżeli w takiej są rdzenie, to właśnie stosujemy ją do hydroizolacji rdzeni. I tu mamy wiele internetowych sprzeczności. Zakaz przerywania rdzeni jakąkolwiek hydroizolacją to zwykła brednia. Hydroizolacja cementowa w wersji sztywnej zachowuje się jak beton i jest twarda. Łącząc się z betonem nie powoduje przerwania. Musimy posmarować nią rdzenie, wychodząc po piętnaście centymetrów na ławę i na to ułożymy papę, tworząc skuteczną ochronę przed kapilarnym podciąganiem wody.
Ważne jest, aby sama papa nie wchodziła w przekrój słupa, co zdarza się znaleźć w internecie. Jeżeli uważasz, że to, co przekazuję, ma dla Ciebie wartość, kliknij subskrypcję i dzwoneczek, a na pewno nie pominiesz kolejnego odcinka. Zapraszam do dyskusji w sekcji komentarzy. Właściwości hydroizolacji cementowej. Hydroizolacje polimerowo-cementowe wypracowały sobie ważną pozycję w praktyce inżynierskiej ze względu na korzystną kombinację właściwości fizykochemicznych. Poniżej przedstawię kluczowe cechy charakterystyczne tych materiałów w kontekście zabezpieczenia fundamentów. Wodoszczelność i odporność na ciśnienie wody. Powłoki cementowe pomimo niewielkiej grubości kilku milimetrów zapewniają wysoką nieprzepuszczalność dla wody. Dobrej jakości elastyczne szlamy wytrzymują napór słupa wody rzędu pięćdziesięciu do siedemdziesięciu metrów bez przecieków. Co istotne, hydroizolacje te są skuteczne zarówno przy parciu dodatnim, gdy woda dociska powłokę do konstrukcji, jak i przy parciu ujemnym, gdy woda próbuje oderwać powłokę od podłoża. Elastyczność i zdolność mostkowania rys. Dzięki modyfikacjom polimerami hydroizolacje cementowe potrafią przenosić pewne odkształcenia podłoża. Typowe produkty elastyczne mostkują rysy o rozwarciu do milimetra. Zapewnia to ciągłość izolacji nawet w przypadku zarysowania betonowej ściany fundamentowej czy spoin muru pod wpływem osiadania budynku lub innych czynników. Przyczepność do podłoża i integralność. Powłoki cementowe tworzą z podłożem mineralnym monolityczne zespolenie na poziomie mikroporów. Co istotne, związana warstwa szlamu stanowi typowe podłoże cementowe, co oznacza, że można na nią bezpośrednio nakładać kolejne warstwy budowlane. Powłoka cementowa staje się więc integralną częścią przegrody, nie tworząc osobnej błony oddzielonej od podłoża. Odporność na czynniki środowiskowe. Mineralne powłoki hydroizolacyjne są mrozoodporne i nie ulegają degradacji w wyniku cyklicznego zamarzania i rozmarzania. Charakteryzują się także odpornością chemiczną w typowym zakresie P H gruntów i wód gruntowych. Dobre jakościowo materiały wytrzymują kontakt z agresywną wodą gruntową. Jeśli chodzi o odporność na promieniowanie U V, to czyste powłoki cementowe są mało wrażliwe na słońce, natomiast zawarte w nich polimery mogą z czasem ulegać degradacji pod wpływem U V, choć krótkotrwała ekspozycja podczas budowy nie jest szkodliwa. Ekologiczność. Materiały te są bezrozpuszczalnikowe i ekologiczne. Nie emitują lotnych związków organicznych i mogą być stosowane nawet w kontakcie z wodą pitną. Paroprzepuszczalność. Jedna z najważniejszych cech hydroizolacji cementowych. Pozwalają wydostać się nadmiarowi pary wodnej z przegrody, jednocześnie będąc barierą dla samej wody. Jest to cecha, która mocno góruje nad hydroizolacjami bitumicznymi. Kiedy stosować szlamy, a kiedy maty, masy bitumiczne? To pytanie, o które najczęściej pytają wykonawcy i inwestorzy. Odpowiedź nie jest jednoznaczna, zależy od specyfiki sytuacji. Szlamy cementowe są lepszym wyborem, gdy masz do czynienia z wilgotnym podłożem czy niedoschniętym. Nie musimy czekać, aż osiągniemy odpowiednią wilgotność podłoża.
Jeżeli chcesz uzyskać możliwość swobodnego przepływu pary wodnej, również hydroizolacja cementowa to idealny wybór. Przewagą mas bitumicznych będzie większa możliwość mostkowania rys, bo możemy zmostkować powyżej dwóch milimetrów. Dlatego w miejscach jak fundamenty, gdzie mimo wszystko może dojść do lokalnych zarysowań, szczególnie po latach, gdzie niezaizolowane ławy fundamentowe z czasem ulegają korozji i po dwudziestu latach stal w nich może być tylko wspomnieniem, zaleca się bardziej masy bitumiczne. W strefie cokołowej zastosujemy również hydroizolację cementową w wersji elastycznej, gdyż mamy różne materiały budowlane z różną rozszerzalnością cieplną. Poza tym jest to strefa, w której bardzo zależy nam paroprzepuszczalności. Zapraszam na ten film, co rozwieje Twoje wszystkie wątpliwości. Przygotowanie podłoża. Jak przy każdej hydroizolacji jest to kluczowy element. Powierzchnia musi być równa, wszelkie nierówności czy ubytki wypełniamy masą P C C. Jest to kluczowy moment przy każdej hydroizolacji. Wykonujemy również fasety. W tym wypadku wykonujemy je również z masy P C C. Co istotne, jeżeli planujesz wykonać sobie taką hydroizolację, to nie w ostatniej chwili, tylko ma to być zaplanowane na etapie najlepiej projektowania. Hydroizolacja pozioma ław powinna być również wykonana ze szlamu, najlepiej w wersji sztywnej. Powierzchnię najczęściej wystarczy obficie zwilżyć wodą i po kilkunastu minutach możemy ją nakładać. Aplikacja. Hydroizolacja polimerowo-cementowa można nakładać pędzlem, pacem stalową lub natryskiem. Pierwszą warstwę najlepiej nakładać szczotką lub pędzlem, wcierając materiał w podłoże. Zapewnia to wypełnienie porów. Musimy wybierać narzędzia jak najbardziej gęstym włosiem. Kolejne warstwy możemy nanosić pacą stalową. Grubość, jaką musimy uzyskać, to dwa i pół milimetra suchej masy. Należy pilnować zużycia półtora kilograma na metr kwadratowy. Ilość warstw, jak i reżim wykonania zawsze zale-, należy brać poważnie i czytać karty techniczne. Zawsze tam jest dokładny opis. Ile to kosztuje? Tak samo jak poprzednio policzymy zużycie na sto metrów kwadratowych. Jeżeli chodzi o ceny, to mamy spory rozstrzał od ponad dwustu złotych do ponad czterystu popularnych marek. Używanych i lubianych. My weźmiemy cenę za opakowanie piętnastokilogramowe trzysta trzydzieści złotych. Jeżeli chcemy uzyskać od dwóch i pół milimetra do trzech milimetrów suchej masy, z jednego worka zrobimy w takim razie trzy i osiem metra kwadratowego. Mamy zużycie dwudziestu sześciu worków. Mnożąc razy trzysta trzydzieści złotych wychodzi osiem tysięcy pięćset osiemdziesiąt złotych. Widzisz teraz, ile będzie Cię kosztowała hydroizolacja na sto metrów kwadratowych, nie tylko fundamentu, ale również tarasów czy podłogi na gruncie. Szlamy są bardzo uniwersalne, szczególnie na balkonach i tarasach, gdzie tworzą skuteczne zabezpieczenie przed wodą, dzięki czemu beton nie niszczy się pod wpływem zamarzania i rozmarzania.
co jest bezpośrednią przyczyną odpadania płytek właśnie na tarasach. Hydroizolacje polimerowo-cementowe są świetną alternatywą dla mas bitumicznych w fundamentach. Stosowanie ich powinno być poprzedzone jednak odpowiednią analizą, a nie stosowane pod wpływem impulsu. Odpowiednie ich wykorzystanie gwarantuje trwałą powłokę przez dekady, bardziej nadają się do miejsc, w których potrzebna jest paroprzepuszczalność i w takich miejscach je polecam. Dziękuję za uwagę.